What is love? Baby, don't hurt me.
No, no, no!
Leży, leży.
Kurwa,
To jest jakiś chłop.
Bold, Bold Hitman, Bold Hitman.
Już.
Polandia, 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 Polandia.
Tak, Polska, no elegancko.
Polandia.
Tak. To jest gościu z Polski.
Zabijasz swojego, nie wstyd ci?
Tak? Ja mam coś takiego.
Nie. Lubię to robić.
Aha. Okej.
Zostałeś z jednorożca, człowieku.
Broni białej, no to nie masz. To jest łysy człowieku w jakimś kublaczku.
Yo, what the fuck are you doing?
Zobacz na jego twarz, to jest łysy.
Bigo, bigo.
Yo, what the fuck are you doing?
O, ma karabin.
O, makarabin!
Yo, hands up, hands up, hands up.
Debilu, uciekaj, chodź!
Yo, bro.
No wal go tym taserem, debilu.
Tu.
On leży już.
Suck my dick. You're a pussy.
<laughs> Yo, pogromcy łysych to jeden. Bold Hitman, Bold Hitman.
Marhaba.
Posta... Ha.
Wychodź, wychodź, ja go będę tejzował.
Idę, szybko, walę go, walę go.
What the fuck, nigga?
<laughs> Fuck you, fuck you. <laughs>
Ej, ale żeby tak zginąć, nie?
Wychodzę, wychodzę, walę go, walę go cały czas.
Yo, my mans, yo, that's crazy.
Chodź.
Get, get dildosem, motherfucker.
Chodź, on już nie,
<laughs>
Yo, I, <laughs> yo, you're a
już nie żyje.
Śmieję się.
Ej, on u mnie pod mapę wpadł.
Leży.